Cześć kochani, witajcie. Kolejna część o kwadralach i zwrotnicach i ich regeneracji, naprawy. Tak po mojemu. <clears throat> Przyszły zabawki. E, przyszły terminale do Tonsili Z G Z dziesięć. Bo tak jak mówiłem kiedyś, lubię jak są w głośnikach, jak są w kolumnach e, wejścia bananowe, żeby można było to szybko podłączyć, rozłączyć. Nie lubię, jak sam przewód wystaje z kolumny. No a kiedyś tylko takie tam ładowali, że tak powiem. <clears throat> Więc to na bok. Teraz tak. Ta jest pozmieniana już, ma założone, jak widać, nowe kondensatory. Ale no, też mówiłem, że powinna być większa, że ją przebuduję, ale na razie chcę podłączyć, wymienić te oporniki, żeby sprawdzić, jak głośniki zagrają właśnie na takich ceramicznych. Ciekaw jestem, bo nigdy nie słyszałem. Najpierw wymienię tutaj, podłączę, potem wymienię w tych, też podłączę, zobaczymy, zobaczę ja właściwie, jaka jest różnica. Mam nadzieję, że to będę, że to usłyszę po prostu. Narzędzia. Narzędzia mam już, że tak powiem, rozgrzane. Mam taki, taki przyrząd do rozlutowywania. Fajna sprawa. Bo o, tłoczek odciąga rozgrzaną cynę. Myślę, że warto sobie coś takiego nabyć. Więc szybciutko sobie to rozlutuję. O, zaraz się poparzę. W ogóle tak często się pojawiają te <laughs> filmiki o kwadralach, bo, bo jestem ciekaw, jak to będzie grało. Jest, chciałbym, chciałbym skończyć z tymi swoimi kwadralami. Więc tak na dobrą sprawę zabawki nie przyszły, w sensie te oporniki, tylko pojechałem dzisiaj po nie specjalnie. Au! Mówiłem, że się opalę. Ojejku. Opornie to idzie, ale tak lepiej niż, niż zwykłą lutownicą i, i jakimiś tam. Zresztą tutaj też mam taki pasek do, roz-, do, do zdejmowania cyny. Potem też go zademonstruję.
Jak on sobie tą cynę, z tą cyną radzi. Tutaj niestety muszę tego użyć, bo jak próbowałem to rozlutować normalnie, no to właśnie tutaj te druciki są pozaginane i nie da się, go, się tego tak, tak łatwo pozbyć. Muszę się pozbyć całej, prawie całej właściwie cyny, żeby te, żeby te druciki od tych oporników móc z powrotem odgiąć. No tak jak mówiłem, dość często się te odcinki pojawiają, bo, bo chcę mieć już to z głowy i, i zająć się czymś innym. No bo tak na dobrą sprawę jedna kolumna w domu stoi bez głośników chwilowo. Nie wiem, zostawcie, zostawcie subskrypcję, tak przy okazji, tak przy okazji powiem, bo to, że są filmiki na razie o kwadralach, no to jak z nimi skończę, to właśnie będą o tych tonsilach Z G Z dziesięć z kobaltowym magnesem. Ciekawe, jak one tam właśnie sobie zagrają te, te tonsile, jak już im tam wymienię. Właściwie przewody są wymienione na, na zwrotnicach, ale jak już je tak wyczyszczę, bo jeszcze ich nie wyczyściłem w środku, a tam na jednym odcinku właśnie było pokazane, że ta pianka wygłuszająca, która była, no ona się po prostu, no jest biodegradowalna po prostu ta pianka. I zaszła taka degradacja. Trzeba powiedzieć, że nieprzyjemnie się jednak jechało dzisiaj po te, po te części, bo wieje tak strasznie, że jak czasem dmuchnie, to auto, <laughs> to auto może zmienić pas. <laughs> Ale naprawdę dmucha dzisiaj niesamowicie. O! Jeden już wyskoczył. Mam zdjęcia porobione, więc odlutuję sobie od razu dwa. I nie pomylę się, jak będę je z powrotem lutował, znaczy te nowe. I tak jak mówię, jeśli, jeśli się nie znamy, albo się trochę znamy, ale, ale lepiej zawsze sobie porobić, porobić zdjęcia. Wtedy, wtedy nie będzie pomyłek. Dokładne zdjęcia.
Wolny i wolny. Dwa uszkodzone elementy. Tutaj mam taki drucik i to wszystko świetnie wygląda na, na właśnie na filmikach. Tak się fajnie to rozlutowywuje. Zdejmuje się tą cynę. Nie, myślę, że mam za słabą tą lutownicę i jednak to nie działa tak jak, tak jak trzeba. Dobra, weź, wezmę taką. Dobrze, bez znaczenia. Nie mam nerw czasem do tego, do takich pewnych rzeczy. Okej. Nie będę patrzył na zdjęcia, bo mam drugą na, na wzór. Czyli najpierw wlutuję ten trzy R trzy. Gdzie jesteś? One się w ogóle różnią kolorystycznie. W ogóle te mogą być nowszą wersją e, tych moich. Bo tak na dobrą sprawę te kondensatory i, yy, i no tak, kondensatory troszeczkę wyglądają, jakby były w lepszym, w lepszym stanie. No właśnie, te nóżki tutaj wejdą sobie. Bardzo ładnie wejdą sobie tutaj te nóżki. Bardzo ładnie, bardzo mi się podoba, jak te nóżki tutaj będą sobie wchodzić. Mhm. To nawet bardzo ładnie pasuje. Tak, trzy R trzy, pięciowatowy, tak. Dobra, na razie pewnie wyskoczy. I teraz jednoomowy, pięciowatowy. Niesamowity kawałek druciku oblanego, zatopionego w, w ceramice. I już robi swoje. Okej. Troszkę przestrzeni pod nim zostawimy. Człowiek to się tak nauczył mówić, zostawimy, zostawimy. Ja robię, a nikt więcej nie zostawia. Zrobimy? Tak, weźmiemy się i zrobisz. Hm. Tak to wygląda. Weźmiemy się i zrobisz. Banda Rogala.
Dziesięciu patrzy, jeden pracuje. Lepiej jest mieć w domu rzeczy dość solidne, solidne, które, które można naprawić. Nie lubię wyrzucać rzeczy, urządzeń, narzędzi z racji tego, że się zepsuły. Lubię mieć w domu takie rzeczy, które, na które wydałem za pierwszym razem troszeczkę więcej pieniędzy niż na jakiś tam, powiedzmy, że szrot. Ze względu na to, że ten, ten tak zwany szrot prawdopodobnie dość szybko skończy swój żywot i rzeczywiście trzeba go będzie wyrzucić, bo nie jesteśmy go w stanie, powiedzmy, naprawić, bo części są nierozbieralne albo no, cokolwiek innego, a te droższe rzeczy, które, które się posiada, można rozłożyć, można rozebrać, można naprawić. I tak jest też w tym przypadku. Te kolumny nie są jakieś tam po prostu y, zwykłe kolumny, tylko naprawdę fajnie, fajnie grające kolumny. E, one na początku kosztowały na pewno więcej pieniędzy niż, niż, jakieś, y, niż jakieś słabsze. I te rzeczy można sobie naprawiać. Jak, nie, jak naprawię, to nie wyrzucę, nie będę, nie produkuję tych zbędnych, tych zbędnych śmieci. Jest taki mem, który mówi, że kiedyś to się rzeczy naprawiało, a nie wyrzucało. A teraz jest na odwrót. Ale wolę właśnie naprawiać niż wyrzucać. Więc okej. Wracając do, do naszej... No jakiej naszej? Gdzie tu cokolwiek jest naszego? Do mojej. Wracając do zwrotnicy, e, przelutowałem to już sobie i za chwilę podłączę sobie głośniki. Na pewno średniotonowy najprędzej. Zobaczę, jak to wszystko gra. Zobaczę, czy usłyszę różnicę. I tyle. Tak więc zaraz wracam. Nie będziemy tego razem lutować. No dobra, jestem z powrotem. Mam to wszystko polutowane, bo oczywiście najważniejsze chodzi o głośnik średniotonowy. To tak, włączmy sobie, znowu to włączmy. Pomożecie mi, przyjdziecie, tak? No. Okej, e, włączę sobie wzmacniacz, bo podobno tak lepiej działa. Chyba coś poszło nie tak. Ale dlaczego? No dobrze. To teraz puszczę przez starą zwrotnicę. Zobaczymy, co się teraz stanie. Co, panie Tomaszu, zrobiłeś nie tak? One more time. Ściszę.
Coś w ogóle jest też ze wzmacniaczem. Coś też jest ze wzmacniaczem. Ciekawe co. Dobrze, yy, zaraz wrócę. Odwrócę sobie wzmacniacz, zobaczę, co tam może być źle podłączone. Posprawdzałem sobie wszystko i wychodzi na to, że trzeba dobrze lutować. Wszystkie, wszystkie połączenia muszą być naprawdę dobrze polutowane, bo, bo tutaj wyszło, że po prostu jeden był niedolutowany i na tej jednej zwrotnicy grało, a na tej już zmodyfikowanej no nie grało. Ale teraz już jest wszystko ok. Na razie pauza. Włączę sobie wzmacniacz, żeby lepiej działał. Podłączymy go do telefonu. Na razie sobie odłączę inne głośniki, bo chcę, chciałbym powiedzieć coś na temat, kilka słów na temat, no, aha, tego muszę odlutować, to szybciutko to zrobię. Tak więc, tak jak powiedziałem, wszystkie, wszystkie łączenia, wszystkie luty, dużo cyny, jest miejsce, więc niech to będzie dobrze polutowane. Okej, to lecimy dalej. No i gra średni ton. I tak zupełnie, zupełnie obiektywnie patrząc na to, słuchając tego głośnika na wymienionych tych opornikach, to, to nie ma jakiejś większej różnicy. Właściwie żadnej tak naprawdę pomiędzy tymi starymi a, a nowymi. Po prostu one są trwalsze pewnie i to wszystko. A czy poprawiają cokolwiek? Myślę, że myślę, że nie. Znaczy ja tego nie słyszę. O, może tak. Ja tego nie słyszę, żeby coś tutaj mi się zmieniło, jeśli chodzi o dźwięk. Eee...
Takie moje zdanie jest, że na szczęście nie są, nie są to jakieś drogie rzeczy. trzy złote, dwa złote. Najważniejsze, żeby, żeby to yy, działało. No i to tyle. Yy, podłączę sobie jeszcze ten większy głośnik. To jest trzy i pół i idzie, czyli to będzie dobrze. Tak bez obudowy tego, te głośniki nie grają jakoś szalenie świetnie, ale jak już to wszystko jest w obudowie, overload. <laughs> Ciekawostka. No gdzieś się prze, gdzieś, gdzieś jest przeciążenie. Gdzieś jest przeciążenie. A jak gra tamten? Z części zamiennych. Hmm. Tak więc jeśli chodzi o oporniki, myślę, że nie mają wpływu zupełnie na dźwięk. Pomajstrowałem sobie dzisiaj troszkę. Zostawcie, zostawcie mi suba, proszę. Bardzo proszę, bo to się przyda na przyszłość. Na pewno zmotywuje do działań różnych. Jak skończę już z tymi kwadralami, to zajmę się tymi tonsilami. Wyłączę tutaj wszystko, żeby mi się zwarcie nie porobiły. Zajmę się tymi tonsilami.
Żeby... W ogóle muszę kupić piankę do wygłuszenia e, głośników, bo no takie wrażenie zrobiła na mnie ostatnio, zrobiło na mnie ostatnio pomieszczenie, gdzie było wygłuszone, znaczy to nawet nie było pomieszczenie, to był korytarz pomiędzy jedną salą, w której była impreza, a drugą salą, gdzie było troszkę ciszej. Ale przechodząc przez taki łuk, który był wygłuszony tą czarną taką pianką, to nagle była, nie mówię, że była cisza, ale po prostu tak odcinało tą część yy, muzyczną, tą salę z, z muzyką, że coś nieprawdopodobnego. Pierwszy raz coś takiego słyszałem i, i nie spodziewałem. Wiedziałem, że jak, jak już zobaczyłem to przejście, że tam jest ta pianka wygłuszająca, to że tam może być ciekawie. No i rzeczywiście bardzo fajne, bardzo fajne odczucie tak naprawdę. No, tak jak, tak jak powiedziałem, następnym, jak już, następnym krokiem, jak już skończę z kwadralami, będzie uzbrojenie z powrotem tych tonsili. Będę umieszczał tam właśnie te terminale i może, może kogoś to zaboleć, że, że z takimi kolumnami robię takie rzeczy, ale, ale wolę tak, niż ma mi się za kolumną pamiętać jakiś przewód. No i tyle. Tak jak powiedziałem, zostawcie mi subika i do zobaczenia, usłyszenia. No właśnie, do usłyszenia bardziej, bo ja jestem zawsze za kamerą niż przed kamerą, więc bardziej do usłyszenia. Ale pewnie się kiedyś pokażę. Zresztą widać mnie na zdjęciu, jakby ktoś bardzo chciał. <laughs> Dobra, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.